Pozwólcie Państwo, że dwa z tych tekstów, które wydają mi się wspaniałym pretekstem, a właściwie nawet nie pretekstem, powodem, przyczyną do poważnej dyskusji, przeczytam w imieniu poety, a nie w moim. Więc trzebaż było, abym wszystko stracił, bym myślą się wzbogacił. Więc trzebaż było, żebym wszystko zdeptał przez zgliszcz, przez gruzy zyskał władzę, by duch mi mój wyszeptał ideę, którą innych poprowadzę. Płaszczu z purpury, gronostaje, puchy, błoto i kurz i śnieg. Marnota, lichość. Walczą duchy, a zeszły nad przepaści brzeg. Gdzie stąpię przepaść. Paść już mam i kamienieję w granit słup. Stójcie, tu przepaść! Nicość, trup. Na dnie tam trup. Szatani śmieją się na dnie. Słyszycie śmiech? Echo. He, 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 he. Samotnik. Przestwory. Widzę poprzez złom w chmurach wiszący grom, jak schyla się nad Boży dom. Daleko, hen. Piorunie, stój! Rozpocznę z Bogiem bój. Anioły płaczą w skardze, łzach. Echo. A. Samotnik. Czym jestem? Pytać? Kogo? Ech? Ha, wiem, kto jestem. Echo. Grzech. Samotnik. Jak ująć nazwę mą w litery? Ja, tajemnica. Jakże zwać, by moją przestrzec brać? Jak ująć duszę mą w litery? Echo. Nazywasz się 44.
Samotnik. Ha! Jestem sam! Kto oni są? Cóż oni, ślepce? Czyli ja? Ktoś jęczy. Echo. Wichr. Samotnik. Ktoś płacze, drży. Echo. To ty. Samotnik. Ja. Didaskalia. Podchodzi ku posągowi rycerza. Samotnik. Potęgo, śpisz. Do ciebie lgnę. Przebudzaj się. Zrozumiesz mnie, ty lwie. Ja tajemnica. Drgniesz? Echo. Drgnę. Samotnik. Kim jesteś ty? Kim jestem ja? Czym będzie świat? Czym był? Kto panem ludzkich sił? Kędy jest on przedwieczny? Gdzie? Czy wróci? Echo. Nie. Samotnik. To ja. To ja. Mych własnych słucham ech. Cóż ze mnie ludziom, Bogu? Echo. Śmiech. Kochany Panie, i ciągle widzę ich twarze. Ustawnie w oczy ich patrzę. Ich nie ma. Myślę i marzę. Widzę ich w duszy teatrze. Teatr mój widzę ogromny. Wielkie, powietrzne przestrzenie. Ludzie je pełnią i cienie. Ja jestem grze ich przytomny. Ich sztuka jest moją sztuką. Melodię słyszę choralną, jak rosną w burzę nawalną, w gromy i wichry się zbroją, w gromach i w wichrze szaleją i gasną w gromach i wichrze, w mroku mdlejący i cichsze. Już ledwo, ledwo widnieją i znów wstają, wracają ogromne, olbrzymie, żyjące, przytomne, grają.
Tragedię mąk duszy w tragicznym teatru skłonie, żar święty w trójnogach płonie i flet zawodzi pastuszy. Ja słucham, słucham i patrzę. Poznaję znane mi twarze. Ich nie ma. Myślę i marzę. Widzę ich w duszy teatrze.